To jest yy, dla mnie najciekawszy problem nie tylko literatury kryminalnej, ale w ogóle być może ludzkiego życia. To, dlaczego czynimy zło, dlaczego robimy te wszystkie straszne rzeczy, które robimy. Prawie tak samo było wtedy, gdy tamten leżał już na ziemi, gdy przestał nawet charczeć i mrugać. Uklęknął nad nim, przypatrując się z ciekawością twarzy ofiary. Zastygła w jakimś dziwnym wyrazie, ni to zdziwienia, ni to przerażenia. Także wówczas opanował go taki spokój, jakby wypełniła go kosmiczna próżnia, jakby wziął go w posiadanie jakiś demon albo Bóg, dobry, wyrozumiały i wszystko wiedzący. To on zdawał się kierować jego ręką. No nie, nie w sensie dosłownym, nie zwariował przecież, ciągle był sobą. Ale był to inny on, taki, którego spotkał wtedy po raz pierwszy. Lekko uśmiechnięty, pełen dystansu, ale i ciekawości. Gotów na zabawę oraz nowe wyzwania. Jakiś pieprzony, zakrwawiony Budda. Nożem, który ciągle trzymał w dłoni, zaczął wodzić po twarzy tamtego. Powoli, jakby rzeźbił w miękkiej glinie. Jeszcze wczoraj, gdy sobie o tym przypominał, zbierało mu się na mdłości. Był przerażony, włosy stawały mu dęba, jakby stał samymi piętami na brzegu przepaści. Dziś nie, dziś wszystko było w porządku. Dziś przypominał to sobie nawet z pewnym rozbawieniem, jakby zrobił krok w stronę otchłani i odnalazł tam niewidzialny most. Poczuł, jak rozlewa się po jego ciele dziwne, trudne do określenia uczucie. Uczucie zdrowia i siły. Jakby dokonała się w nim jakaś zmiana, jakby siły witalne tamtego, jego bezwstydna tępa arogancja, jego bezrefleksyjne samozadowolenie wniknęły w niego i przemieniły go niczym magiczny eliksir. Wiedział, że to nieprawda, że to nie może być prawda. Ta część jego osobowości, która wciąż była do bólu racjonalna, przypominała mu o tym z kpiącym uśmiechem. Ale jednocześnie coraz bardziej w to wierzył. Jakby myślał naraz dwie całkowicie sprzeczne z sobą myśli. Jakby żył równocześnie w dwóch nieprzystających do siebie i wykluczających się wzajemnie rzeczywistościach. Jakby w jego głowie egzystowały w najlepsze dwa diametralnie różne światopoglądy, tłumaczące świat w kompletnie inny sposób. Fizyka newtonowska i fizyka kwantowa. Wiara i wiedza. A on coraz bardziej skłaniał się ku wierze.
Witajcie w zupełnie innej opowieści. Ja nazywam się Przemysław Poznański, a naszym gościem jest dzisiaj mój imiennik Przemysław Borkowski, pisarz, poeta, felietonista, scenarzysta, artysta kabaretowy. Nazbierało się tego?
Tak, mam sporo sprawności, chociaż mam nadzieję, że jedną główną, czyli pisanie.
Właśnie chciałem spytać, czy to jest takie poszukiwanie swojej ekspresji twórczej, czy pan właśnie już znalazł tę ekspresję i jest nią pisarstwo?
Nie, musi, nie miałem czego szukać, bo tak naprawdę zawsze chciałem pisać i zawsze pisałem, od, można nawet powiedzieć, że od dziecka. Eee, Pierwszą powieść wydałem jedenaście lat temu, to już trochę czasu minęło, ale Wiersze czy opowiadania pisałem znacznie dawniej. Więc nie było tu czego szukać, po prostu robię to, co lubię chyba robić najbardziej.
I tak naprawdę od początku były to kryminały, bo Gra w pochowanego to kryminał, co prawda z elementami science fiction, ale jednak kryminał. Hotel Zaświat to kryminał z elementami powieści grozy. Potem była trylogia, czy też cykl Zakładnik, Niedobry Pasterz i Widowisko z psychologiem Zygmuntem Rozłuckim i dziennikarką Karoliną Janczewską w głównych rolach. Skąd wybór takiego właśnie gatunku?
Ten gatunek sam się wybrał. Ja od, w zasadzie od początku zauważył, zauważałem, że w tym, co piszę, zawsze ktoś ginie. Nawet jak pisałem, co mi się jeszcze zdarzało w, w czasach studenckich, wiersze, czy nawet jakieś formy satyryczne, zawsze tam było morderstwo, więc ten, ten kryminał we mnie tkwił głęboko i, i teraz po prostu w ostatnich latach wybił się całkowicie na powierzchnię, a tak naprawdę w pewnym momencie podjąłem decyzję, że ponieważ ten rodzaj działalności człowieka interesuje mnie szczególnie, wobec tego napiszę tym razem zwykły, normalny, gatunkowy kryminał, już bez żadnych wątków science fiction czy powieści grozy, coś, co będzie jednoznaczne gatunkowo. To był właśnie Zakładnik. I to doświadczenie mi się na tyle spodobało, że postanowiłem je kontynuować.
Cykl Zakładnik, Niedobry Pasterz i Widowisko rozgrywał się w Olsztynie, czy w okolicach Olsztyna, czyli w pana de facto rodzinnych okolicach. Tutaj w powieści Rytuał łowcy mamy Warszawę i jest nawet napisane, narrator mówi w pewnym momencie, że pana bohaterka, czyli Gabriela Seredyńska, prokurator Seredyńska, przeprowadza się do Warszawy. Czy to jest taka symboliczna przeprowadzka Przemysława Borkowskiego jako pisarza do Warszawy?
Tak, poprzedni cykl rozgrywał się na terenie Olsztyna, dlatego że jestem silnym patriotą lokalnym i bardzo kocham Warmię i swoje miejsce urodzenia. I e, mieszkając w Warszawie też e, próbowałem jak gdyby e, powrócić w tamte rejony również e, pisarsko. Natomiast Warszawa jest też miejscem i miastem, które bardzo mi się podoba, bardzo lubię. Jestem z nim mocno związany, uważam, że jest świetne miasto do życia. A też tak naprawdę literacko chyba dużo ciekawsze, bo zostając w Olsztynie mam wrażenie, że stanąłbym przed tym problemem, przed którym staje większość pisarzy, którzy umieszczają swoje akcje swoich powieści w mniejszych miejscowościach. To znaczy, że w pewnym momencie staje się nieprawdopodobne, że w takiej miejscowości dzieje się aż tyle strasznych rzeczy.
Natomiast Warszawa, dwumilionowe miasto, stolica dużego kraju, jest jak najbardziej miejscem, gdzie mogą dziać się różne rzeczy, też inne niż w Olsztynie, bo mogę w, w to wplątać i media, i politykę. Są szersze o wiele możliwości w tego typu mieście. A poza tym, tak jak mówiłem, bardzo lubię Warszawę, zwłaszcza też ten rejon, w którym ja sam mieszkam i w którym też umieściłem akcję swojej książki, który jest bardzo malowniczy i dosyć ciekawy. Dlatego ta przeprowadzka do Warszawy razem z główną bohaterką, mam wrażenie, będzie na stałe albo na dłuższy czas.
No to skoro jesteśmy w Warszawie, skoro jesteśmy na Bielanach, to rozumiem, że możemy ruszyć śladami Rytuału łowcy. Od czego zaczniemy?
Możemy zacząć od tamtej ulicy, to jest ulica Kolektorska. Nie jest zbyt ważna w, w książce, ale trochę akcji tam się działo, ale niedaleko jest miejsce, gdzie mieszka morderca. Możemy je Państwu pokazać.
No to ruszamy.
Chciałbym przedstawić teraz Państwu okolicę, w której dzieje się spora część akcji mojej książki, Rytuału łowcy. To Marymont. Niezwykła dzielnica leżąca prawie w centrum Warszawy, niedaleko snobistycznego Żoliborza, ale jednocześnie dzielnica leżąca jakby na uboczu, pełna przedwojennych, starych, malutkich domków, pełna chaszczy, pozarastanych parcel, ruin. Dzielnica, można powiedzieć, idealna, żeby działy się to różne, dziwne, niepokojące, straszne rzeczy, żeby tu właśnie odbywały się przerażające morderstwa.
Skoro umieścił pan akcję swojej książki w tym miejscu, to rozumiem, że także po to, żeby móc się na przykład przejść po okolicy, sprawdzić, czy na pewno ten budynek, o którym pan pisze, wygląda tak, jak pan go zapamiętał. Te ulice wyglądają tak samo, jest tyle i tyle metrów od jednego miejsca do drugiego.
No tak, znaczy ja raczej jestem leniwym pisarzem, nie, nie bardzo lubię researchu, dlatego umieszczanie akcji swoich książek w miejscach, które znam bardzo dobrze, jest dosyć wygodne, ale to nie jest jedyny powód. Myślę, że ważniejszym jest to, że mam stosunek emocjonalny do tych miejsc.
Pierwszy raz akcja w Warszawie, ale tych pierwszych razów jest w tej książce znacznie, znacznie więcej, bo po raz pierwszy jest to kryminał, jest to powieść, w którym bohaterowie pochodzą z kręgów wymiaru sprawiedliwości, bo jest prokurator Seredyńska, jest komisarz Aleksanderski, jest potem komisarz z C B S U Halicki. Pan mówił o tym, że nie przepada za researchem, ale rozumiem, że jakiś research był potrzebny, żeby stworzyć takie postaci, żeby uwiarygodnić postaci, które no, są policjantami czy prokuratorami.
Nie, no oczywiście nie, nie przepadam za researchem, ale on jest niezbędny, ale całe szczęście przez te dziesięć lat, kiedy piszę książki, już sporo się dowiedziałem i też mam kilku dobrych konsultantów. Między innymi moim konsultantem jest prawdziwa pani prokurator. W związku z tym mam nadzieję, że, że to, co opisałem, dos-, dosyć się zgadza z prawdziwą pracą prokuratora. Ale to też wiąże się z, z, też poniekąd z moją poprzednią serią. Znaczy też stwierdziłem w pewnym momencie, że bohater, tak jak Zygmunt Rozłucki, psycholog, który nie jest policjantem, ma swoje ograniczenia. To znaczy oczywiście amator, który prowadzi śledztwa, jest ciekawy do pewnego momentu, ale ta formuła też się wyczerpuje. W pewnym momencie jednak, jeśli chcemy napisać kryminał naprawdę krwisty i porządny, to tam nie może się obyć bez policjanta i bez wymiaru sprawiedliwości zwyczajnie w świecie. Bo ów detektyw amator, mówię, to jest, to, to jest świeże i, i przez, nie wiem, właśnie może przez trzy powieści działa. Ale gdybym musiał napisać już czwartą, zresztą w trzeciej części przygód Rozłuckiego on już powoli się zakotwiczał w policji, już zostawał konsultantem policyjnym. Musiałbym go chyba jednak wcielić do tej policji.
Po raz pierwszy też w pańskiej twórczości pierwszoplanową postacią staje się kobieta, właśnie prokurator Gabriela Seredyńska. Skąd taki wybór i czy to było trudniejsze, dać cały ciężar powieści, złożyć na barki kobiety? Pisarsko oczywiście.
No było oczywiście trudniejsze z oczywistych względów, że nie jestem kobietą, ale już w moich poprzednich książkach, w Zakładniku, Niedobrym Pasterzu czy Widowisku były dosyć silne i bardzo istotne postaci kobiece, na przykład dziennikarka Karolina Janczewska, a później także Weronika Stankiewicz, czyli policjantka, która tam też miała swoją dosyć istotną rolę, więc Gabriela Seredyńska jest jak gdyby naturalną ewolucją tamtych, tamtych kobiecych postaci. Jest to, jest to też ciekawe, tym bardziej, że jest dwóch bohaterów tak naprawdę, i męski, i żeński, nie licząc, nie licząc bohatera negatywnego. Ale z pewnego punktu widzenia to jest tak naprawdę wszystko jedno, bo każdy bohater, czy kobieta, czy mężczyzna, jest alter ego pisarza i tego się nie uniknie. A ponieważ my pisarze mamy sporo cech kobiecych, <laughs> przynajmniej jeśli chodzi o psychikę, więc nie było to aż takie trudne, żeby, żeby dogrzebać się tych warstw swojej osobowości. I tu muszę jedną rzecz jeszcze powiedzieć a propos yy, o postaci kobiecej, że mam taki diaboliczny pomysł, żeby yy, antagonistką w mojej następnej książce właśnie była kobieta, żeby ona była Zła.
No, pan powiedział, że Gabriela Seredyńska jest takim uosobieniem silnej kobiety, ale to tak nie do końca. To jest bardzo silna kobieta rzeczywiście, ale pełna wątpliwości we własne umiejętności, własne, własny talent czy własne przygotowanie zawodowe. Ona trafia bądź co bądź do prokuratury okręgowej, gdzie tak naprawdę do jej przełożona tamtejsza wcale nie pomaga jej w, w tym, żeby w siebie uwierzyć. Wręcz przeciwnie, podważa jej wiarę w siebie. To, to bardzo skomplikowana postać kobieca.
Bardzo skomplikowana, bardzo ją polubiłem, dlatego mam nadzieję, że jest to postać też mocno rozwojowa. A jej wątpliwości są też poniekąd wynikiem tego, że jest moim alter ego. A teraz chciałbym Państwu przedstawić miejsce zbrodni, jedno z miejsc zbrodni z mojej najnowszej książki Rytuał łowcy. To właśnie tu, gdzieś między tymi blokami znaleziono zwłoki drugiej ofiary, a z tyłu za nami widać biały mur cmentarza Wawrzyszewskiego, gdzie morderca zostawił swój wiersz, bardzo mocno związany z całą sprawą. Co ciekawe, zwłoki były upozowane w ten sposób, jakby ofiara biegła w kierunku cmentarza.
Ja zatrzymałbym się teraz przy złoczyńcy, mordercy, antagoniście, bo jeżeli jakieś postaci w tej powieści mają swoją rzeczywiście rozbudowaną historię, swoje retrospekcje, swoje wspomnienia, to właśnie Seredyńska oraz antagonista. Która z tych postaci tak naprawdę w pana głowie zrodziła się pierwsza?
Pierwszy zrodził się antagonista, czy morderca, od niego się w ogóle zaczęło. To było to ziarno, z którego wykiełkowała cała opowieść. I też to jest moim zdaniem wynik pewnej ewolucji mojej pisarskiej, bo w kryminałach właśnie to mnie najbardziej zawsze pociągało, czyli ta mroczna strona człowieka, to dlaczego czyni zło i co, co powoduje, że zwykły, normalny człowiek może zamordować. Dlatego skupienie się na mordercy, na antagoniście jest tutaj chyba w moim przypadku naturalne, bo daje najwięcej możliwości. Co prawda w poprzednich moich książkach Rozłucki także miewał swoje ciemne strony, ale no siłą rzeczy nie mógł ich mieć aż tak dużo i to zaglądanie w ciemne jego wnętrze nie mogło sięgać aż tak daleko. Tutaj mamy człowieka, który rzeczywiście sięgnął samego dna zła, jeśli tak mogę powiedzieć. I to dla mnie właśnie jest bardzo ciekawe.
Tak naprawdę ten antagonista to jest everyman, to jest przynajmniej z początku człowiek jak każdy, jak każdy inny, jak każdy z nas. On popełnia swoje pierwsze morderstwo w wyniku pewnego rodzaju bodźca, pewnego rodzaju także kompleksów, które, które w sobie nosi. Czy to jest tak, że każdy z nas tak naprawdę może pod wpływem jakichś bodźców popełnić zło? Może nie aż tak okrutne oczywiście jak on, ale czy, czy, czy to jest tak, że wziął pan właśnie normalnego człowieka i poszukał bodźców, które mogłyby go posunąć do popełnienia zła?
No dokładnie o to mi chodziło i dokładnie taki był pomysł i zamysł tej tej książki. Jestem o tym głęboko przekonany, że jesteśmy ludźmi... Człowiek jako gatunek jest w ogóle gatunkiem agresywnym. Agresja tkwi w naszej naturze, a kultura, religia czy, czy prawo próbuje to tylko utemperować. Dlatego mnie bardziej interesują zwykli ludzie, którzy mogą stać się mordercami, niż, nie wiem, gangsterzy czy, czy psychopaci, którzy też oczywiście są ciekawi, nie ukrywajmy. Ale taki właśnie był pomysł na tego bohatera. Oto zwykły człowiek, który żyje normalnie, wręcz jest nawet, można powiedzieć, grzeczny. Wyrzuca śmieci, segreguje odpady, daje pieniądze żebrakom, spluwa przez lewe ramię, chodzi do kościoła. Robi wszystko, co wszyscy powinni robić, tak? Nagle w wyniku pewnych wydarzeń ze swojego życia, których nie będę, nie będę zdradzał, przechodzi powoli na drugą stronę, znaczy w pewnym sensie świadomie także, ale w pewnym sensie dzieje się to samo. Znaczy dzieje się to samo, ale w pewnym momencie, w pewnym momencie on stwierdza, że okej, to mi się podoba, że dość już mam bycia takim człowiekiem. W tej sytuacji mogę sobie na to pozwolić. To jest dla mnie najciekawszy problem nie tylko literatury kryminalnej, ale w ogóle być może ludzkiego życia. Jeden z najciekawszych. To, dlaczego czynimy zło, dlaczego robimy te wszystkie straszne rzeczy, które robimy. Bo każdy z nas chyba, mam wrażenie, miał, być może nawet wielokrotnie, takie doświadczenia, że chciałby kogoś zabić. To ten impuls, nie wiem, nawet podczas prowadzenia samochodu się często zdarza, że mamy ochotę wyjść i komuś po prostu przywalić. Ja po prostu wziąłem ten ogień, tą iskrę, która również we mnie jest, postarałem się ją rozdmuchać do, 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 do pożaru. Czyli wyobrazić sobie, co by było, gdyby, ten, gdyby ta chęć, którą wszyscy odczuwamy raz na jakiś czas, rzeczywiście zrealizowała się z, z powodu, czy też dzięki okolicznościom zewnętrznym.
Obserwujemy tak naprawdę narastające w tym bohaterze szaleństwo, do tego stopnia, że gdzieś tam pojawiają się elementy magii, jakieś maski afrykańskie. Oczywiście jest to magia, która działa wyłącznie w jego umyśle. Czy tworząc go, wzorował się pan na jakimś autentycznym psychopacie, przestępcy, czy też raczej krok po kroku tworzył go pan od początku do końca sam?
Nie, nie, nie wzorowałem się na nikim konkretnym. Raczej mm, u początków tej, tej akurat strony jego osobowości była pewna rozmowa, którą odbyłem ze swoją e, przyjaciółką, która jest etnografem i bada e, zwyczaje e, ludów e, afrykańskich w Mali. E, I ona mi opowiedziała e, o tym, jak to się odbywa, o, o fetyszu. Fetysz e, z punktu widzenia antropologii to nie jest to, co my myślimy potocznie, czyli nie, nie chodzi o jakieś, nie wiem, o czerwone szpilki na przykład. Fetysz jest to jakiś rodzaj e, Przedmiotu, który jest otaczany czcią, ludzie się nim opiekują, aby dzięki temu uzyskać jakieś profity. Czyli w, w tamtym przypadku chodzi o zjednanie sobie duchów zwierząt, żeby można je było łatwiej upolować. Taki fetysz nie jest Bogiem, bo nie ma osobowości, jest raczej rodzajem anteny, przekaźnika do świata duchów. Coś takiego właśnie stworzyłem w, w swojej książce i w, w postaci swojego bohatera, któremu, któremu jakby w naturalny sposób, on tego nie wie, znaczy nie, nie ma tej wiedzy, ale w naturalny sposób budzą się w nim podobne, podobne odczucia, że pewne elementy, pewne rzeczy, na przykład trofea z, z, ze swoich zbrodni, mogą mieć magiczną moc, która może na niego wpływać. I on jakby coraz bardziej idzie w tą stronę i mimo sceptycyzmu, który do pewnego czasu cały czas odczuwa, do pewnego momentu to jest tak, że on myśli tak, a jednocześnie wie, że to nieprawda. Znaczy jego racjonalny umysł broni się przed, przed pójściem w, w tę stronę. No ale w, w którymś momencie te, to myślenie magiczne e, przeważa. W takim właśnie domu, jak ten za naszymi plecami, a przynajmniej w bardzo podobnym, odbył się wielki finał mojej powieści Rytuał łowcy, a sam dom zagrał w nim jedną z głównych ról. Jeśli mają Państwo ochotę poznać ten finał i zobaczyć, jak gra w nim taki budynek, proszę przeczytać.